Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w czytaniu tarota. Dziś retrogradacja Marsa. Od 10 września do 13 listopada będziemy pod wpływem właśnie retrogradacji tej planety Marsa w Baranie. Na pewno zauważyliście już wśród znajomych albo po prostu wśród bliskich, przyjaciół tą taką niepokojącą tendencję do nadmiernego reagowania na, wydawałoby się, normalne, codzienne sytuacje. Stąd te wybuchy, te niekontrolowane kłótnie, czasem w miejscach i o rzeczy, które w innych okolicznościach w ogóle by się nie zdarzyły. Jesteśmy jakby bardziej podatni, wrażliwi, cienkoskórni, że tak to powiem, na słowa, sytuacje, emocje lub też uczucia. No dobra, ale żeby zgłębić tą całą retrogradację Marsa i zrozumieć, najlepiej w prostych słowach, zacznę od początku. Co to w ogóle ten Mars jest? To <clears throat> jedna z planet, która uznawana była już od starożytności za planetę Boga wojny. Jej symbolem jest koń i kolor czerwony. A koń kojarzy nam się z gwałtownością, z ogniem, namiętnością, potrzebą realizowania ustalonych celów i taką fizyczną energią. No dobra, a symbol Marsa? W mitologii symbolem Marsa była tarcza i jego włócznia. I teraz wyobraźcie sobie tą retrogradację i tego wojownika z tą tarczą. Normalnie biega, bo ma jakiś tam cel, jest właśnie w tym zapalczywy, zajadły, chce walczyć, pokonywać, zdobywać, zwyciężać.
Aż tu nagle w dobie tej retrogradacji siada i zastanawia się, po co ja to wszystko robię? Po co ja walczę? Po co ja tak strasznie dużo energii wydatkuję na te wszystkie cele? Czy to są moje cele? A poza tym, czy to w ogóle warte jest uwagi, warte jest mojego zaangażowania? To właśnie ta refleksja, która przychodzi w tym czasie retrogradacji, jest jakby zwróceniem się do naszego wnętrza, do, można by powiedzieć, trochę rozdrapywania siebie, swojej frustracji, swoich lęków, swoich pobudek. To takie zastanowienie się, czy ja w tym wszystkim, w tym pędzie, w tej walce, czy ja jestem autentyczny, czy ja jestem prawdziwy, czy umiem w tym wszystkim wyznaczać granice, czy umiem komuś na jego agresję odpowiedzieć nie. To jest bardzo dobry czas właśnie na uwolnienie takich blokad, frustracji, złości z przeszłości. Po prostu może się zdarzyć, że pewne znajomości z przeszłości będą wracać. Będą również wracać sytuacje nierozwiązane, że tak powiem, niekomfortowe. Mogą też wracać sytuacje z takim podbiciem przemocowym. I w tym wszystkim musimy umieć powiedzieć nie. Bo to nie tylko znaczy, że ktoś nam będzie chciał zrobić krzywdę, jakąkolwiek, ale może się też zdarzyć, że to my będziemy tymi wojownikami, agresorami. I wtedy warto uczyć się cierpliwości. Warto policzyć do, nie wiem, dla każdego jest to inna cyfra, ale po prostu zatrzymać się i powiedzieć nie.
Bo to, że się buntujemy, to jest wszystko normalne, bo taki jest jakby porządek rzeczy, żeby iść cały czas do przodu, a nie pozostawać w tych warunkach, w tych sytuacjach, które już mamy zastane. Ważne jest właśnie, żeby zobaczyć, czy świadomie wybieramy kierunki i cele i sposoby dochodzenia do tych wszystkich celów. Bo Mars to jest nic innego jak odpowiedź na pytanie, jak idziesz po to, co chcesz. Czy idziesz spokojnie, właśnie z tym uporem, wytrwałością barana, czy pędzisz na oślep jak wariat, wywijając szabelką, a może po prostu właśnie tą włócznią Marsa. W retrogradacji Marsa może się też okazać, że możemy się czuć kompletnie bezsilni. Taki odpływ, taki cielesny kisiel. Rozlewamy się i tak naprawdę nie wiadomo, co z sobą zrobić. Ale nie popadajmy w takie rozmemłanie właśnie, tylko rozwiązujmy te wszystkie denerwujące tematy i frustracje. Rozwijajmy cierpliwość. Bądźmy konkretni, zasadniczy i postawmy w tym czasie na szczerość, na taką jasną komunikację. A ponieważ może nam trochę brakować energii, w związku z tym nie trwońmy jej na niepotrzebne działania i wdawania się w zbyt długie, niczego nie przynoszące dyskusje. Fajnie jest też ten czas poświęcić na to, żeby wreszcie skończyć rzeczy kiedyś tam rozpoczęte. Próbujcie pomimo wszystko być aktywnymi. Próbujcie jednak poszerzać grono swoich znajomych. Nie poddawajcie się temu natłokowi właśnie frustracji, czarnowictwa i wewnętrznej byle jakości. Jeżeli brak Wam jakichś obecnie wyznaczonych celów do działania, skoncentrujcie się na swojej pasji. Róbcie to, co lubicie.
I przede wszystkim mówcie prawdę. Pokonujcie w tej prawdzie swoje obawy i swoje iluzje, swoje wyobrażenia na dany temat. I uważajcie na te zmienne stany energetyczne. Od takiej właśnie rozmymłania, rozlania do nadmiaru właśnie frustracji, nadmiaru agresji i wybuchowości. To nie jest dobry czas na to, żeby podejmować nową pracę. Przesuńcie to właśnie na czas już po retrogradacji, czyli po 13 listopada. Jeżeli chcecie rozpocząć jakiś nowy program dotyczący waszych ćwiczeń, to raczej też nie jest to dobry na to czas. Również nie jest to odpowiednia chwila, żeby poddawać się planowanym operacjom. Jeszcze raz podpowiadam, planowanym. Jeżeli możecie, to również przesuńcie ją na po 13 listopada. I dla pań, może również i dla panów, nie zmieniajcie w tym czasie fryzjera, ani też nie wchodźcie w nowe seksualne relacje, bo jakby i początki, i kontynuowanie takich relacji mogą w dłuższym okresie czasu nie przynieść pożądanych efektów, ani też mogą nie skończyć się tak po prostu do widzenia. Dla każdego ze znaków zodiaku przygotowałam oddzielne czytanie, na które teraz zapraszam. Skorpion. O co przestać walczyć? Co skończyć w tym czasie retrogradacji Marsa? Zobaczmy. Nie bądź takim wojownikiem o wolność i demokrację za wszelką cenę. Nie musisz o wszystko walczyć. Nie musisz każdej sytuacji naprawiać. Nie każdy kran, który cieknie, musisz zreperować.
Najważniejsze, co jest dla ciebie, to znalezienie w tym czasie równowagi, a nie walczenie ze wszystkimi pożarami, które w twoim życiu jakby się przydarzają. Nie musisz być lekiem na każde zło. Nie musisz we wszystko się angażować i nie musisz walczyć za wszystkich. Okej, a co ci w tym pomoże? Może tak naprawdę chwila wycofania się, może nawet pojechanie do spa albo zrobienie sobie jednego dnia w piżamie z ciepłym kubkiem kakao lub innego fajnej herbatki z cytryną i miodem. Może to pozwoli ci spojrzeć inaczej na wszystkie twoje problemy, wszystkie twoje straty, twoje strachy, lęki, udręki, skończenia i kataklizmy życiowe. Jednym słowem, spójrz na to wszystko, co w twoim życiu stało się złego, trochę inaczej. Jeżeli tak wyhamujesz właśnie, nie będziesz chciał wszystkich albo chciała wszystkich tych spraw reperować, to może się okazać, że zobaczysz w tej katastrofie, w tym rozwaleniu, w tej stracie, lęku, bólu, może zobaczysz coś, co jest pozytywne. Pomimo tych łez, pomimo tego całego zła, tej czarności, szarości życiowej, może oświeci ci w tym bólu, może przyjdzie promyk. A w co się nie angażować? Czego nie zaczynać? Nie próbuj na siłę gdzieś jechać, żeby pozbierać się, żeby zostawić ten dom, to miejsce, które może ci się w tym momencie kojarzyć z byle czym i uciec. Nie rób tego, bo przecież jeżeli zostawisz coś, zamkniesz drzwi i nawet odjedziesz kilka tysięcy kilometrów od tego miejsca, od tych osób, sytuacji, zdarzeń, to tak naprawdę nic się nie zmienia. Zmienia się tylko i wyłącznie twój dystans ziemski od tego miejsca, ludzi, zdarzeń, emocji. Nic więcej. Sytuacja będzie nierozwiązana. A rozwiązaniem, co ma ci pomóc, to właśnie będzie zatrzymanie. Może jakiś mały wypad do lasu na spacer, ale niedaleko. Nie odjeżdżaj daleko, żeby rozwiązać swoje sprawy. Wielkie, długie podróże nie są tutaj wskazane. A co w sobie rozwijać? Podejmuj w sobie umiejętność wchodzenia jakby do gry w momencie, kiedy wszystko ci się wali. Podejmij w sobie chęć życia wtedy, kiedy wszystkiego masz dosyć. Zobacz, że oprócz różnych obowiązków, obostrzeń, tak zwanej zwykłej trudności życiowej, tak naprawdę masz wokół siebie mnogość szczęścia. Zauważ to. Czasami wystarczy tylko po to wyciągnąć rękę. Chcieć zauważyć, że szklanka jest w połowie pełna, że nawet jeżeli masz mnóstwo rzeczy, które trzeba coś z tym zrobić, to jednak możesz się cieszyć z życia. Tylko daj sobie na to szansę. Czasami mały krok może spowodować, że zauważysz, że nic nie jest jeszcze stracone, że wszystko nie jest stracone. Złapanie nitki, która może doprowadzić cię do kłębka szczęścia, może być łatwiejsze niż myślisz. Tylko daj sobie szansę. Zrób ten pierwszy krok. Rusz tyłek i zobaczysz, że w tym natłoku tego wszystkiego, w tym jakby odebraniu ci różnych rzeczy, a nałożeniu mnóstwa obowiązków, że jeszcze obok tego wszystkiego istnieje dla ciebie szczęście, Istnieje mnóstwo fajnych rzeczy, z których możesz korzystać. Tylko korzystaj, tylko zacznij tego smakować, zacznij tego używać, a nie tylko i wyłącznie pracować i rozwiązywać węzły gordyjskie. A rada lub wynik: daj pewnym sprawom po prostu odejść. To jest tak, jakby życie to było jednym wielkim kompostem. Pewne sprawy się kończą, pewni ludzie, drzewa, kwiaty, rośliny i zwierzęta. W pewnym momencie to umiera i staje się podłożem dla czegoś nowego. Może trudno po takim kompoście na początku po nim się spodziewać, że wyrosną nowe piękne rzeczy, nowe kwiaty i będziemy zbierać plony, ale po pewnym czasie okazuje się, że tak, że jest to najfajniejsza pożywka na to, żeby mogło wzrastać nowe. I tak samo jest u ciebie. Daj pewnym rzeczom odejść, a potem po prostu stwórz warunki do tego, żeby na nowo móc się rozpędzić, na nowo, żeby mieć nowy cel w życiu, żeby przejść nad tą stratą do porządku jakby swojego, do nowego celu, do wyznaczenia sobie nowych, ważnych obiektów, do których się dąży. Obiektów to tak głupio brzmi, ale to po prostu nowe cele życia. Może wystarczy zaakceptować w sobie to, że są takie i takie sytuacje, że jest i śmierć, i życie. W momencie, kiedy coś się kończy, coś się zaczyna. Może na początek to, co się zaczyna, ma trudno, bo musi się przez ten kompost przebić, musi z konkurencją trochę powalczyć o dobre miejsce, ale kiedy już powalczy i przejdzie przez te najgorsze etapy, może się okazać, że urosło na tyle w siłę, że wreszcie może iść w swoim własnym kierunku i robić to, o czym zawsze się marzyło. O wzroście, o do przodu, o tym, żeby po prostu być panem swojego życia i trzymać kierownicę swojego życia mocno, stabilnie i jechać z taką prędkością, z jaką się chce. Nikt nie będzie ci wyrywał tej kierownicy, bo ty już wiesz. Ty już przeszłaś lub przeszedłeś przez wiele offroadowych odcinków i wiesz, jak sobie z tym poradzić. I tak samo będzie tutaj. Pewne rzeczy się skończyły, żeby pewne mogły się zacząć. I to jest właśnie dla ciebie ten nowy etap życia. Inny, bardziej świadomy. I tego ci życzę. Powodzenia.